Witam Was serdecznie w kolejnej wycieczce. Dzisiaj zabiorę Was na sterówkę, ale żeby nie było za łatwo, że podjadę z autobusem, zrobię parę ujęć i to będzie tyle. Postanowiłem, że zrobię to na pieszo, czyli z Pragi Południe na Staróweczkę, parę kilometrów ładnych jest. A dodatkowo jeszcze spróbuję to zrobić w hyperlapsie, czyli po prostu postaram się pokazać Wam całą drogę, jaką przebyłem. Przy okazji krótkie będą wcinki jakichś ciekawych ujęć, czy znaczy ciekawe ujęcia będą, ewentualnie jakieś fajne miejsca, które akurat zauważę. To co? Zaczynamy. Tu zrobimy sobie pierwszy przystanek. To jest park imienia Obwodu Praga Armii Krajowej. Bardzo ładne miejsce, więc zrobimy kilka ładnych ujęć. Ja sobie chwilkę odpocznę i ruszymy dalej. Przyznam szczerze, zaczynam się przyzwyczajać do, do tych wścibskich ocząt, które patrzą na mnie w czasie kręcenia vloga, kiedy mówię do kamery, kiedy mówię do Was przede wszystkim. Bardzo Wam dziękuję za te ciepłe przyjęcie ostatniego vloga z działki ze wsi. Pewnie sporo rodziny oglądało, pewnie też i sporo ludzi z Kałuszyna obejrzało ten film. Bardzo Wam dziękuję. Motywuje mnie to do dalszej pracy i będę starał się pokazywać Wam ciekawe miejsca. Czuję się przy tym bardzo dobrze, spełniam się przy vlogach i myślę, że to będzie na, moje takie hobby na najbliższy czas. Lecimy dalej. Jeżeli nie wiecie, co to za budynek, to za mną się właśnie znajduje fabryka Wedla.
To, co widzicie za mną, jest to pozostałości po wielkim jarmarku Europa, największym bazarze tej części Europy. Bazar Różyckiego, chyba najsłynniejszy bazar w całej Polsce. Niestety, najlepsze czasy ma już za sobą. Świadczą o tym dziesiątki zamkniętych lokali. Chciałem wam pokazać miski, ale niestety chyba są na kwarantannie.
Jesteśmy na Starówce, ale wiecie, co mnie uderzyło? Jak tu pusto jest! Jezu, tu nikogo prawie nie ma. Jestem nieprzyzwyczajony do takiego widoku. Ale cóż, idziemy zwiedzać, więcej miejsca będzie dla nas. Warszawska Starówka zaliczona, kilka ładnych ujęć złapanych. Myślę, skoczymy jeszcze sobie do mm, grobu Nieznanego Żołnierza i może uda nam się złapać, raczej na pewno uda nam się złapać zmianę warty, także ruszamy.
I tym miłym akcentem czas zakończyć tą naszą dzisiejszą wycieczkę po Starówce, jak i udało się jeszcze nam złapać pomnik Nieznanego Żołnierza i zmianę warty. Myślę, że wyjdą z tego bardzo ładne ujęcia. Bardzo Wam dziękuję za spędzenie ze mną razem czasu na tym, na tej dzisiejszej wycieczce. Do zobaczenia i do następnego materiału.